Znajdujemy się dzisiaj w Nowej Cerekwi. Przyjechałem tu z braciszkiem, ponieważ jest tu bardzo, bardzo fajna ciekawostka, tym razem geologiczna, bo mamy tutaj kamieniołom bazaltu. Już zamknięty od siedemdziesiątego pierwszego roku, ale dlaczego to jest ciekawe? Ponieważ bazalt to jest magma, czyli lawa, tak? Skała pochodząca z wulkanu. Tutaj wulkan? Wydawałoby się to niemożliwe. No i racja, dlatego że nie jest to bezpośrednio lawa pochodząca z wulkanu, z erupcji wulkanu, lecz powstał ten kamieniołom w wyniku ruchów górotwórczych, które ciągną się od, praktycznie od Góry Świętej Anny, aż tutaj jest najdłuższa nitka tych właśnie skał. Widzimy tutaj właśnie ścianę wyrobiska, która no, w tej chwili jest już do połowy zalana, ponieważ tutaj jest jeziorko. I na tej właśnie ścianie widzimy charakterystyczne ułożenie słupowe skał. To jest też tak dość niespotykane. Wierzchnia i warstwa i spodnia jest z czystego bazaltu spękana, a ta środkowa właśnie wyrobisko, które było eksploatowane, jest w formie słupowej. Przybliżyłeś?
Tak.
Bardzo ciekawe to jest. Zejdziemy jeszcze właśnie zobaczyć tą warstwę wierzchnią. Na razie przerwę. Wdrapaliśmy się właśnie tutaj pod ścianę tego bazaltu. Jest to wierzchnia warstwa te, tego górotworu. Tak jak mówiliśmy, środkowa warstwa była w formie słupowej, jednolita, to był monolit i ten, ta warstwa była eksploatowana. A dolna warstwa i wierzchnia właśnie tak wygląda, jak, jak tutaj widać. Jest to y, też bazalt, ale tak mocno spękany, że praktycznie jest w formie prawie że sypkiej. Praktycznie niebezpiecznie jest tutaj stać. Gdyż jest to wszystko tak, tak luźno. Świadczy to o tym, że bazalt ten bardzo szybko stygł i dlatego tak właśnie popękał. A ta środkowa część zachowała się jako monolit. No i co ciekawe, bazalt przecież jest kruczoczarny, prawda? A tutaj widzimy taką szarawą, zielonkawą skałę. No to w wyniku erozji, yy, także utleniania się skały, ma taki właśnie kolor, ale w środku jest właśnie czarna. Bardzo ciekawe miejsce. No w tej chwili tak, to jest miejsce rekreacyjne. Jakbyś mógł skierować kamerę w tamtą stronę, to byśmy... Jest tutaj jeziorko, na którym można połowić ryby.
Spędzić mile czas. No, tak. Ale jako ciekawstka, cieka, ciekawostka geologiczna, rzeczywiście y, warte miejsce odwiedzenia, tym bardziej, że to jest bardzo blisko Raciborza, tutaj okolice Kietrza, Nowa, Nowa Cerekwia. Dobrze mówię? Cerekwia czy Cekier? Cerekiew. Cerekwia.
Cerekwia, niech będzie, że cerekwia.
Nowa Cerekwia, tak. Niedaleko też wioska Lubotyń. To tyle z tego miejsca.
Może ja jeszcze pokażę tą ścianę tutaj więcej, bo tutaj ładnie ona się prezentuje bardzo.
No to pokaż. Wydaje się, że to jest zwarta skała, ale tak naprawdę, tak jak pokazywałem, jest to spękane wszystko i grozi obsunięciem.
Przybliżymy trochę. Tak, tak. Ja nawet sobie zażartowałem przed chwilą, że może uwiecznimy to, jak ona się wali, ale mam nadzieję, że nie teraz na nas.
<laughs> Też mam nadzieję. Dobrze. Jak czas pozwoli, to pójdziemy jeszcze do innego kamieniołomu.